Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku wodę, światło, gaz.
Stoicie tu po to, żeby zobaczyć mojego ptaszka?
Nie. Nie.
A nie chcecie go zobaczyć?
Nie.
On jest duży, egzotyczny.
Dobrze, super, widziałam.
Niespotykany. Nie widziałaś.
Idź dalej.
To patrz na to.
N'Zogbia. N'Zogbia, to będzie bramka samobójcza Jodłowca.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Tato! No chodźmy. Podnieś się. Tato! Chodźmy do domu.
Która teraz jest godzina? 20. Ty skurw.
Cześć mała, wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia, czy mam przejść jeszcze raz?
Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak na twe babskie łzy.
Zatańczmy razem, to takie proste jest. To może każdy, potańczmy dzisiaj gdzieś.
Panie Jacku, czy ja mogę tak do pana mówić?
Proszę bardzo.
Panie Jacku, pan mnie tak rozgrzewa. Pan jest taki fajny gościu, że normalnie jak patrzę na pana, to aż mi mokro.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co? Im teraz kurwa nie miał ręki.
Łanie w szczepionkę!
Zauważyłem, że w drugiej części bramkarz był w zupełnie innej bramce, wy też graliście na drugą stronę. Czyj to był pomysł?
Znaczy no w ogóle ta druga część połowy to była w ogóle inna. W pierwszej zaskoczyliśmy trochę, mi się wydaje, rywala tym pressingiem.
Uwaga, Smerfy, zbliża się niebezpieczeństwo. Nadchodzi Gargamel razem ze swym wyleniałym kocurem Klakierem.
Słuchajcie się papy Smerfa.
Halo, halo, a co to za podkradanie wody?
Witam serdecznie wszystkich tu zgromadzonych. Proszę o chwilę uwagi, bo to naprawdę ważna kwestia. Proszę Państwa, patrząc na to wszystko, można zadać sobie jedno pytanie. Czy musiało do tego dojść? Widocznie musiało, skoro doszło. Dziękuję.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak.
Choć jestem jak magnes, nic mnie już nie cieszy. Choć przyciągam laski, nie chce mi się grzeszyć, ale gleba, gleba, gleba!
Halo, halo? No właśnie, komu panowie chcą zaimponować?
Patrao pili mama omotali. Kalabale ole balele alala bala. Bole bali bole ya bole ale bole olali. Bole bale lo ole bale alala alala bole la militia le ole le alala. Bolo kina pili oba olele. Ole la bala awa awa awa.